Kolejne zadanie jest związane też z rozszerzalnością temperaturową ciał i tutaj będzie nam potrzebny taki teraz diagram. I tu mamy różne substancje, z których powiedzmy wykonano na przykład jakiś pręt i tutaj ten diagram nam pokazuje, że jak ten pręt ogrzejemy wykonany z tych różnych substancji o 100 stopni, to o ile on się wydłuży, o ile milimetrów. Czyli na przykład dla stali, jeżeli stal podgrzejemy o 100 stopni Celsjusza, no to wydłuży się ten pręt stalowy o długości 1 metra o 1 milimetr. W sytuacji, kiedy ogrzejemy o 100 stopni Celsjusza na przykład mosiądz, no to wtedy wydłużenie będzie o 2 mm. I tu mamy takie zadanie. Podaj długość metrowego pręta mosiężnego po ogrzaniu go o 150 stopni Celsjusza. No to patrzymy sobie, jakie jest wydłużenie po ogrzaniu o 100 stopni Celsjusza. No to jak ogrzejemy o 100 stopni Celsjusza, to mosiądz wydłuża się o 2 mm i to jest, dla jednego metra. Także jest to też, to wydłużenie jest proporcjonalne, czyli na przykład jeżeli jest zmiana temperatury o 100 stopni Celsjusza, to wydłużenie jest, to czytujemy z diagramu o 2 mm, czyli na przykład gdybyśmy podgrzali o 200 stopni Celsjusza, czyli wzrost temperatury byłby dwa razy większy, to wtedy ten pręt wydłuży się o dwa razy więcej, tak? Więc jeżeli chcemy wiedzieć, jak on się wydłuży, jak ogrzejemy go o 150 stopni Celsjusza, no to na przykład możemy najpierw sobie wyciągnąć, jakbyśmy ogrzali o 50, tak? Jakie by to było wydłużenie. Czyli jeżeli to będzie o połowę tej temperatury stąd, no to wydłuży się też o połowę, czyli o milimetr. Więc jeżeli będzie wzrost temperatury o 150 stopni, no to o 100 stopni powoduje wydłużenie o 2 mm, o 50 o 1 mm, czyli łącznie wydłuży się ten pręt o 3 mm. Czyli jeżeli jego długość początkowa była metr, a wydłuży się o 3 mm, no to będzie miał on długość 1 metr i 3 mm, czyli 1,3 tysięczne metra, ponieważ 3 mm to jest 3 tysięczne metra.